Cześć! Tym razem będzie nieco inny odcinek niż klasycznie, bo udało mi się nagrać go częściowo plenerowo. Udałem się na ulicę Gromadzką, a na właściwie zbieg ulicy Gromadzkiej z ulicą Kuklińskiego w Krakowie. Kilka tygodni temu na jednej z facebookowych grup zostałem oznaczony przez radnego pod postem dotyczącym bezpieczeństwa poruszania się pieszych i rowerzystów na skrzyżowaniu ulicy Gromadzkiej z ulicą Kuklińskiego. Pod tym postem pojawiło się bardzo dużo komentarzy dotyczących konieczności przebudowy tego skrzyżowania albo usunięcia ekranów akustycznych, które mają ograniczać w tym miejscu widoczność. Ja nie zajmuję się inżynierią ruchu drogowego i na pewno w żaden sposób nie czuję się kompetentnym, żeby podjąć się dyskusji o przebudowie tego połączenia dróg, bo nie skrzyżowania, o czym za chwilę. Natomiast faktycznie, zajmując się przepisami ustawy Prawo o ruchu drogowym, mogę spróbować podpowiedzieć, w jaki sposób bezpiecznie zachować się w tym miejscu, będąc zarówno kierującym pojazdem, jak i pieszym bądź rowerzystą, do czasu, aż ktoś nie uzna za zasadnym zmienić konstrukcji tego skrzyżowania, no a szczególnie tych ekranów akustycznych, które faktycznie ograniczają widoczność. No dobra, po pierwsze, kiedy przyjechałem na miejsce, to zwróciłem uwagę, że ulica Gromadzka przy połączeniu z ulicą Kuklińskiego oznaczona jest znakiem drogowym D46, droga wewnętrzna, i znakiem drogowym D47, koniec drogi wewnętrznej. A jak mam nadzieję, że pamiętacie z moich poprzednich filmów, połączenie drogi wewnętrznej nie jest skrzyżowaniem. Omawiałem to w moim drugim filmie na tym kanale. Link zostawię w opisie do filmu. Jeżeli chcielibyście wrócić do tego materiału i zapoznać się z zasadami poruszania się na skrzyżowaniach, ale także połączeniach dróg publicznych z drogami wewnętrznymi, to zapraszam Was do obejrzenia. Ok, ale jakie znaczenie w tym konkretnym miejscu ma fakt, że mówimy tutaj o połączeniu dróg, a nie skrzyżowaniu? A więc po pierwsze, uczestnicy ruchu poruszający się drogą wewnętrzną, wchodząc albo wjeżdżając na drogę publiczną, włączają się do ruchu, a nie skręcają jak na normalnym skrzyżowaniu. Ale jakie to ma znaczenie? Zacznijmy my od kierujących pojazdami. Kierujący pojazdami poruszający się ulicą Gromadzką w kierunku ulicy Kuklińskiego dojeżdżają do przejścia pieszo-rowerowego. Na klasycznym przejściu pieszo-rowerowym, wykonując manewr skrętu w prawo, kierujący pojazdem ma obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszym wchodzącym na to przejście, jak również pieszym znajdującym się na tym przejściu. Mówi o tym artykuł 13 ust. 1 i 1a ustawy Prawo o ruchu drogowym oraz artykuł 26 ust. 1 i 1a tej samej ustawy.
No dobra, a jak wygląda sytuacja z rowerzystami i osobami poruszającymi się na hulajnogach elektrycznych? Tutaj kierujący pojazdem ma obowiązek ustąpić pierwszeństwa takiemu uczestnikowi ruchu, który znajduje się już na przejeździe rowerowym czy też pieszo-rowerowym, ale nie w sytuacji, kiedy dopiero się do niego zbliża bądź na nie wjeżdża. No tak, ale to jest inna sytuacja, bo tutaj mówimy o włączeniu się do ruchu. A zgodnie z artykułem 17 ustęp 2 ustawy Prawo o ruchu drogowym, uczestnik ruchu włączający się do ruchu ma obowiązek ustąpić pierwszeństwa wszystkim innym uczestnikom ruchu drogowego. Ustąpienie pierwszeństwa to, mówiąc najprościej, takie zachowanie, które w żaden sposób nie zaburzy poruszania się innych uczestników ruchu drogowego. A zatem w tej sytuacji poruszający się rowerami czy hulajnogami elektrycznymi posiadają bezwzględne pierwszeństwo przed kierującym, nawet gdy wjeżdżają dopiero na ten przejazd pieszo-rowerowy. Normalnie na skrzyżowaniu nie mieliby tego pierwszeństwa w momencie wjeżdżania bądź zbliżania się do tego przejazdu. I to jest podstawowa różnica, która dotyczy kierujących pojazdami w tym konkretnym miejscu. Ok, bardzo dużo komentarzy pod tym postem dotyczyło jednak kwestii bezpieczeństwa poruszania się pieszych i tego, co tu możecie zobaczyć, co ja sam na tym filmie zrobiłem, czyli ewentualnego przejścia pieszych przez drogę dla rowerów w kierunku ulicy Kuklińskiego. No właśnie, tutaj wychodząc zza ekranów akustycznych, no ja jako pieszy nie miałem żadnej możliwości zaobserwowania, co się dzieje na drodze dla rowerów, ale osoby poruszające się na rowerach czy hulajnogach elektrycznych również nie miały żadnej szansy zauważyć mnie jako pieszego wchodzącego na ich drogę dla rowerów. No właśnie, a co zrobić, żeby zwiększyć bezpieczeństwo i pieszych, i rowerzystów w tym miejscu? Jak popatrzycie na zdjęcia satelitarne tego połączenia dróg sprzed kilku lat, w miejscu, gdzie piesi mogli przechodzić przez drogę dla rowerów, wymalowany był znak poziomy P10, czyli przejście dla pieszych. Ono po zmianie koloru nawierzchni drogi dla rowerów zostało usunięte, no i dzisiaj tego przejścia dla pieszych nie ma. Jeden z komentujących pod postem napisał, tutaj zobaczcie, że w nowych przepisach nie można wyznaczyć przejścia dla pieszych na drodze dla rowerów. Ja nie mogę się z tym zgodzić i uważam, że w tym miejscu to przejście powinno zostać wyznaczone. No dobra, ale z czego to wynika? Przejście dla pieszych składa się tak naprawdę z dwóch znaków.
Pierwszym jest znak pionowy D6. No i zobaczcie, co mówią przepisy odnośnie ustawienia znaku D6. Znak D6, przejście dla pieszych, stosuje się w celu oznaczenia miejsca przeznaczonego do przechodzenia pieszych w poprzek drogi. Droga to cała konstrukcja składająca się z pasów ruchu, jezdni, torowiska, pobocza, drogi dla pieszych, drogi dla rowerów i wszystkich innych ewentualnych elementów składowych, które byłyby akurat na danej drodze potrzebne. No i tutaj droga dla rowerów jest elementem składowym drogi. No i jak najbardziej w tym miejscu pieszy przechodzi w poprzek drogi. W poprzek drogi dla rowerów, no ale ta droga dla rowerów jest elementem składowym drogi, więc jak najbardziej można by tutaj zastosować znak pionowy D6. I analogicznie wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o znak poziomy P10. Zobaczcie sami. Znak P10, przejście dla pieszych, stosuje się w celu oznaczenia powierzchni jezdni, drogi dla rowerów lub torowiska tramwajowego przeznaczonego do poprzecznego ruchu pieszych. A więc jak najbardziej w tym miejscu można również wyznaczyć przejście dla pieszych przy użyciu znaku poziomego P10. A jakie to ma znaczenie? No ma to tak naprawdę dwa fundamentalne znaczenia. Po pierwsze, zgadzam się z tym, że rowerzysta bądź osoba poruszająca się na hulajnodze elektrycznej, jadąca od ulicy Nowohuckiej w kierunku ulicy Gromadzkiej, nie mają w tym miejscu żadnej możliwości zaobserwować, czy piesi poruszający się ulicą Gromadzką planują przejść w tym miejscu przez drogę dla rowerów. No bo popatrzcie, w żaden sposób ich nie widzą przez tą konstrukcję ekranu akustycznego, jak również w żaden sposób nie są poinformowani o tym, że piesi mogą się w tym miejscu pojawić. No bo nie wynika to z niczego. Gdyby w tym miejscu ustawić znaki D6 i znaki poziome P10 przejście dla pieszych, to osoba poruszająca się rowerem zostaje poinformowana o tym, że w tym miejscu musi zachować szczególną ostrożność, no bo zbliża się do przejścia dla pieszych, czyli miejsca, w którym piesi mogą przejść przez drogę dla rowerów, a więc ty, rowerzysto, musisz zachować szczególną czujność w tym miejscu, bo konstrukcja drogi jest jaka jest, ale jesteś znakami drogowymi poinformowany, że w tym miejscu mogą pojawić się piesi. No dobra, a jak wygląda sytuacja od strony pieszych? Tu również jest to nieco skomplikowane. W ustawie Prawo o ruchu drogowym mamy dwa artykuły mówiące o zasadach poruszania się pieszych na drogach. Artykuł 13 i artykuł 14. Popatrzcie, artykuł 13 ustęp 1 ustawy mówi o tym, że pieszy przechodzący przez drogę, ale również drogę dla rowerów, ma obowiązek korzystać z przejścia dla pieszych. No i w tym miejscu tego przejścia nie ma.
Ok, jest jeszcze artykuł 13 ustęp 2 ustawy. Pieszy może przechodzić przez drogę, w tym także drogę dla rowerów, na skrzyżowaniu. No ale w tym miejscu, jak już mówiliśmy, skrzyżowania nie ma, to jest połączenie dróg. Pieszy ma jeszcze jedną możliwość. Może przechodzić przez drogę, w tym także drogę dla rowerów, jeżeli w odległości 100 metrów nie ma przejścia dla pieszych. No i tu faktycznie w obrębie 100 metrów takiego przejścia nie ma, więc pieszy mógłby przejść w tym miejscu przez drogę dla rowerów, no tylko że jednak nie może. Popatrzcie jednak 13 ustęp 3 ustawy Prawo o ruchu drogowym. Tutaj powiedziane jest, że wolno przejść przez drogę dla rowerów, jeżeli w odległości 100 metrów nie ma przejścia dla pieszych, ale tylko w sytuacji takiej, kiedy nie spowoduje to zagrożenia bezpieczeństwa bądź utrudnienia ruchu. No ale jeżeli wchodzimy za takiego ekranu, to jak najbardziej możemy spowodować to zagrożenie, no bo tutaj ani ja jako pieszy nie widzę, czy droga dla rowerów jest pusta, jak również osoby poruszające się drogą dla rowerów nie mogą mnie jako pieszego zaobserwować, czy ja nie wtargnę im bezpośrednio pod koła. Zwróćmy jeszcze uwagę na artykuł 14 ustęp 1 litera B ustawy Prawo o ruchu drogowym. Tutaj powiedziane jest, że pieszemu zabrania się wchodzenia na drogę, w tym także drogę dla rowerów, za przeszkody ograniczającej widoczność. Bezsprzecznie w tym miejscu ekran ogranicza widoczność, czyli pieszy nie może przejść przez tą drogę dla rowerów, co wynika tak naprawdę bezpośrednio z dwóch zakazów. Pierwszym to jest ten zakaz z artykułu 13 ustęp 3 w związku z artykułem 13 ustęp 2, a drugim ten zakaz wynikający z artykułu 14 ustęp 1 litera B. Ale popatrzcie, jak to wygląda praktycznie. Pieszy poruszający się ulicą Kuklińskiego przechodzi przez przejście pieszo-rowerowe tutaj na wysokości ulicy Gromadzkiej. No i właśnie znajduje się w tym miejscu, w którym jak opisałem, dwa przepisy zabraniają mu możliwości przejścia przez tą drogę dla rowerów. I tak naprawdę jedyna zgodna z przepisami reakcja pieszego to jest skręt w tym miejscu w lewo i poruszanie się chodnikiem w głąb ulicy Gromadzkiej. Zapewne nikt z pieszych tego nie robi, no ale gdyby w tym miejscu spotkać patrol Straży Miejskiej czy Policji, to z dużą dozą prawdopodobieństwa taki pieszy, który przekroczyłby w tym miejscu drogę dla rowerów, mógłby otrzymać mandat karny. Dlatego jeszcze raz wracam do mojej sugestii, by w tym miejscu wyznaczyć przejście dla pieszych przez drogę dla rowerów. No, bezsprzecznie piesi poruszający się ulicą Kuklińskiego w kierunku Nowohuckiej będą w tym miejscu korzystali z tego przejścia pieszo-rowerowego przez ulicę Gromadzką, a następnie będą skręcali w prawo przez drogę dla rowerów, żeby dalej poruszać się ulicą Kuklińskiego w kierunku Nowohuckiej. No, nie ma tu możliwości, żeby nagle ludziom zabronić i żeby wszyscy stosowali się do tych zakazów, które omówiłem i skręcali tylko i wyłącznie w lewo w głąb ulicy Gromadzkiej. Poruszyłem w tym filmie wielokrotnie terminologię drogi dla rowerów. Ale w przepisach ustawy Prawo o ruchu drogowym mowa jest także o pasach ruchu dla rowerów. Ale nie są to pojęcia tożsame ani synonimy. Są to dwie osobne definicje, które stosuje się w dwóch różnych przypadkach i nakładają one na rowerzystów osobne obowiązki. Nagrałem o tym specjalny film na TikToku, dlatego zapraszam Cię do jego obejrzenia i subskrybuj Bezpiecznie w Ruchu. Do usłyszenia!